Tomasz Kowalski siedział w swoim małym mieszkaniu na krakowskim Kazimierzu, wpatrując się w telefon leżący na stoliku. Była dwudziesta trzecia czterdzieści siedem, a Magdalena nadal nie wróciła do domu. To już trzeci raz w tym tygodniu. Trzydziestoośmioletni nauczyciel historii w liceum wiedział, że coś się zmieniło. Po dwunastu latach małżeństwa człowiek rozwija instynkt. Magda, jego żona, kiedyś energiczna pielęgniarka w szpitalu uniwersyteckim, ostatnio stała się milcząca, nieobecna duchem. Gdzie jesteś, Magdo? Szepnął do siebie, ponownie wybierając jej numer. Sygnał. Drugi. Trzeci. Poczta głosowa. Tomasz wstał z fotela i podszedł do okna. Widok na Wisłę był piękny, ale dziś nie potrafił go docenić. Ulice Kazimierza tętniły życiem nocnym, młodzi ludzie wracali z pubów, pary spacerujące ręka w rękę, życie płynące swoim torem. Tylko jego życie stanęło w miejscu. Drzwi skrzypnęły. Magdalena weszła cicho, zdejmując buty przy wejściu. Miała na sobie tę czarną sukienkę, którą kupiła miesiąc temu. Powiedziała wtedy, że to na spotkanie z koleżankami z pracy. Cześć, powiedziała, nie patrząc mu w oczy. Jest prawie północ. Wiem, która jest godzina. Magdalena miała długie, ciemne włosy lekko potargane, a jej perfumy, te nowe, drogie, które kupiła bez powodu, były intensywniejsze niż zwykle. Magda, możemy porozmawiać? Zatrzymała się w drodze do łazienki. W jej oczach było coś, czego Tomasz nigdy wcześniej nie widział. Strach? Wina, a może ulga? O czym? O nas, o tym, co się dzieje. Magdalena usiadła na brzegu sofy, trzymając torebkę kurczowo w rękach. Nie wiem, o co ci chodzi. Przez ostatnie miesiące jesteś jak obca osoba. Wychodzisz, nie mówisz gdzie. Wracasz późno. Nie rozmawiamy, a gdy próbuję się zbliżyć, odchodzisz. Jestem zmęczona pracą, Tomek. Szpital to nie żarty. Twoja zmiana kończy się osiemnasta zero zero. Dzisiaj jest poniedziałek, nie pracujesz w poniedziałki od trzech lat. Cisza wypełniła pokój. Na zewnątrz jadący tramwaj brzęknął dzwonkiem. Magdalena opuściła wzrok. Gdzie byłaś, Magda? Z przyjaciółką. Z którą? Z Anną. Z Beatą. Zadzwoniłem do Beaty wczoraj. Powiedziała, że nie widzi cię od tygodni. Magdalena podniosła wzrok. Jej oczy były wilgotne. Czemu mnie śledzisz? Nie śledzę, martwię się. Jestem twoim mężem. Może już nim nie jesteś? Słowa zawisły w powietrzu jak nóż. Tomasz poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Co to ma znaczyć? Magdalena wstała, przestępując z nogi na nogę. Jej dłonie drżały. Tomek, ja. Spotykam się z kimś. Świat się zatrzymał. Tomasz słyszał tylko bicie swojego serca i odległy dźwięk telewizora u sąsiadów. Jak długo? Pięć miesięcy. Pięć miesięcy.
To nie było zaplanowane. Po prostu się stało. Kim on jest? To nie ma znaczenia. Dla mnie ma. Kim jest? Magdalena wzięła głęboki oddech. Krzysztof, doktor z chirurgii plastycznej. Poznałam go w szpitalu. Tomasz usiadł ciężko na fotelu. Krzysztof. Nawet imię brzmiało drogo. Pewnie siebie. Czy go kochasz? Magdalena płakała teraz otwarcie. Tak, kocham go, Tomek. Przepraszam, ale to prawda. A mnie? Kochasz mnie? Kochałam. Przez wiele lat. Ale teraz to inne. Co jest inne? On daje mi to, czego ty nie możesz. A co to takiego? Przyszłość, stabilność finansową, podróże, życie, o którym zawsze marzyłam. Tomasz spojrzał na ich małe mieszkanie. Skromne, ale ciepłe. Półki pełne książek, które razem czytali. Zdjęcia z ich wspólnych wakacji w Zakopanem. Małe szczęście, które budowali przez lata. A to wszystko, wskazał dookoła. To nic nie znaczy? Znaczy, ale to przeszłość. Więc co teraz? Magdalena otarła łzy. Chcę rozwodu. Krzysztof już znalazł mieszkanie dla nas dwojga w Nowej Hucie. Duże, z widokiem na park. Ile on ma lat? Czterdzieści pięć. Jest żonaty? Magdalena zawahała się. Był. Rozwodzi się. Dzieci? Nie. Tomasz wstał i podszedł do okna. Na dworze zaczął padać deszcz. Krople bębniły o szyby rytmicznie, jakby odmierzały koniec jego małżeństwa. Magda? Tak? Czy przynajmniej żałujesz? Magdalena długo nie odpowiadała. Żałuję, że cię ranię, ale nie żałuję, że go poznałam. Po raz pierwszy od lat czuję się żywa. Tomasz skinął głową. Wiedział, że ta rozmowa to koniec. Koniec dwunastu lat. Koniec planów. Koniec życia, jakie znał. Kiedy się wyprowadzasz? Jutro. Krzysztof przyjeżdża po mnie rano. Tak szybko? Im szybciej, tym lepiej. Dla nas obojga. Magdalena poszła do sypialni pakować swoje rzeczy. Tomasz został sam, słuchając deszczu i odległych kroków żony, już niedługo byłej żony, porządkującej swoje życie w kartony. Nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek historii. Nie wiedział, że Krzysztof ma swoje sekrety. I nie wiedział, że czasami to, co wydaje się końcem, jest tylko początkiem czegoś zupełnie nowego. Nazajutrz miał się dowiedzieć, kim naprawdę jest mężczyzna, dla którego Magdalena zostawiła ich wspólne życie. Jeśli podobają Ci się historie o ludzkich relacjach i drugich szansach, zostaw like i subskrypcję. W kolejnym odcinku dowiesz się, jakie sekrety skrywał Krzysztof i jak ta prawda zmieniła wszystko. Trzy miesiące później. Tomasz siedział w kawiarni Alchemia na ulicy Estery, popijając kawę i czytając książkę o historii Polski.
To miejsce było jego schronieniem. Tutaj nikt go nie znał jako tego, którego żona zostawiła dla bogatego doktora. Jego telefon zadzwonił. Anna, najlepsza przyjaciółka Magdaleny. Cześć, Anna. Tomek, musimy porozmawiać. To o Magdzie. Co się stało? Nie przez telefon. Możesz się spotkać? Godzinę później siedzieli przy stoliku w tej samej kawiarni. Anna wyglądała na zmartwioną, nerwowo skubała papierową serwetką. Magda do ciebie dzwoniła? Nie. Od przeprowadzki nie mieliśmy kontaktu. Tomek, ona. Ona nie jest szczęśliwa. To jej wybór, Anna. Posłuchaj, ten Krzysztof nie jest tym, za kogo się podawał. Tomasz odłożył książkę. Co masz na myśli? Wczoraj Magda przyszła do mnie płacząc. Okazuje się, że Krzysztof nadal jest żonaty. Okłamał ją. Jego żona nic nie wie o rozwodzie. Jak to? To nie wszystko. Ma dwoje dzieci, ośmio- i dziesięcioletnich. Magda myślała, że jest bezdzietny. Tomasz poczuł dziwną mieszankę ulgi i żalu. A mieszkanie? Wynajęte? Na nazwisko jego brata. Krzysztof jest po uszy w długach. Te wszystkie drogie prezenty, restauracje, wyjazdy, wszystko na kredyt. Gdzie teraz jest Magda? U mnie. Od trzech dni. Nie wie, co robić. Tomasz milczał, przetrawiając informacje. Część jego odczuwała satysfakcję. Sprawiedliwość wróciła. Ale druga część, ta, która kochała Magdalenę przez dwanaście lat, czuła ból. Czy ona chce wrócić? Anna pokręciła głową. To skomplikowane, jest zawstydzona i przestraszona. Przestraszona. Krzysztof nie przyjął dobrze jej próbę zerwania. Wczoraj przyszedł do szpitala, robił awanturę, groził jej. Jak groził? Powiedział, że zniszczy jej reputację w pracy, że opowie wszystkim o ich związku. Jego żona jest dyrektorką jednego z oddziałów szpitala. Tomasz zacisnął pięści. To szantaż. Magda boi się, że straci pracę. Ma już rozmowę dyscyplinarną w przyszłym tygodniu. Mogę jej jakoś pomóc? Anna spojrzała na niego z niedowierzaniem. Chcesz jej pomóc? Po tym, co ci zrobiła? Była moją żoną przez dwanaście lat, Anna. Nie przestanę się o nią martwić. Tej samej nocy Tomasz siedział w domu, przeglądając dokumenty rozwodowe, które przyszły pocztą miesiąc temu. Nie podpisał ich jeszcze. Ciągle miał nadzieję. Na co właściwie? O dwudziestej drugiej trzydzieści zadzwonił dzwonek. Przez wizjer zobaczył Magdalenę. Wyglądała źle, schudzona, blada, z podkrążonymi oczami. Mogę wejść? Oczywiście. Usiedli w salonie. Magdalena rozglądała się po mieszkaniu. Nic się nie zmieniło. Nie miałem powodu niczego zmieniać. Tomek, przepraszam. Za co konkretnie? Za wszystko. Za kłamstwa. Za to, że cię zostawiłam. Za to, że uwierzyłam w coś, co było iluzją.
Anna powiedziała mi o Krzysztofie. Magdalena zaczęła płakać. Jestem głupia, taka naiwna. Uwierzyłam w każde jego słowo. Nie jesteś głupia, byłaś samotna. Samotna? Miałam ciebie. Ale to nie wystarczało. Magdalena spojrzała na niego. Myślałam, że potrzebuję czegoś więcej. Pieniędzy, luksusu, przygody. On obiecywał podróże po całym świecie. Dom z basenem, życie jak z filmu. A teraz? Teraz wiem, że to była tylko gra. Sposób, żeby mnie usidlić. Kiedy zrozumiałam prawdę o jego żonie i dzieciach, wszystko się rozpadło. Co będziesz robić? Nie wiem. Może stracę pracę, muszę znaleźć nowe mieszkanie. Anna nie może mnie dłużej trzymać. Tomasz wstał i podszedł do kuchni. Wrócił z herbatą dla nich obojga. Magda, czy pamiętasz naszą rozmowę przed ślubem? Siedzieliśmy na ławce w Planty, a ty mówiłaś, że najważniejsze w życiu to mieć kogoś, na kim można polegać. Pamiętam. Przez te dwanaście lat próbowałem być tą osobą. Może nie miałem dużo pieniędzy, może nie oferowałem luksusu, ale byłem. Byłeś. I właśnie dlatego jest mi tak bardzo żal. Żal nie wystarczy. Co mam zrobić, żeby to naprawić? Tomasz długo milczał. Nie wiem, czy da się to naprawić, Magda, ale możemy spróbować być dla siebie przyjaciółmi. Przyjaciółmi? Jutro idź do dyrektora szpitala. Powiedz prawdę, całą prawdę. O tym, że Krzysztof cię okłamał, że myślałaś, że jest wolny. O tym, że próbowałaś zerwać, gdy się dowiedziałaś prawdy. A jeśli mnie zwolnią, to znajdziesz nową pracę. Jesteś dobrą pielęgniarką. A co z mieszkaniem? Tu jest pokój gościnny, możesz zostać, dopóki nie znajdziesz czegoś swojego. Magdalena spojrzała na niego ze zdumieniem. Pozwolisz mi tu zostać? Po tym wszystkim? Jeden miesiąc, żeby mogłaś stanąć na nogi. Dlaczego to robisz? Bo kiedyś cię kochałem i część mnie zawsze będzie pamiętać tamtą Magdalenę, tę, która marzyła o prostym szczęściu. Magdalena płakała teraz cicho. Ja też cię kochałam, Tomek. Naprawdę. Po prostu. Zagubiłam się. Wiem. Następnego dnia Magdalena poszła do szpitala na rozmowę. Wieczorem zadzwoniła do Tomasza. Jak poszło? Nie zwolnili mnie. Dostałam naganę, ale mogę zostać. Dyrektor powiedział, że Krzysztof ma już kilka skarg za niewłaściwe zachowanie. A on został przeniesiony do innego oddziału. Jego żona się dowiedziała o wszystkim. Podobno wróci do domu, ale będzie spał w piwnicy przez najbliższe pół roku. Tomasz uśmiechnął się mimo woli. To dobrze.
Tomek? Tak? Dziękuję za to, że mi pomagasz mimo wszystko. To nic. Ale w głębi serca Tomasz wiedział, że to nie jest nic. To była droga do czegoś nowego. Może nie powrotu do przeszłości, ale do zrozumienia, wybaczenia i nowego rozdziału w ich życiu. Czy Magdalena zostanie przyjaciółką? Czy może ich relacja przejdzie przez kolejną metamorfozę? Zostań z nami, aby poznać zakończenie tej historii o drugich szansach i prawdziwym wybaczeniu. Sześć miesięcy później. Była wiosna w Krakowie, a planty kwitły różnokolorowymi kwiatami. Tomasz szedł alejką w kierunku Barbakanu, niosąc małe pudełko w rękach. Dziś był wyjątkowy dzień. Ostatnie miesiące były dla niego prawdziwą metamorfozą. Gdy rano wstawał w swoim mieszkaniu na Kazimierzu, nie czuł już tej przytłaczającej pustki, która towarzyszyła mu przez pierwsze tygodnie po odejściu Magdaleny. Teraz poranek oznaczał nowe możliwości, kawę z ulubionej palarni na Starym Mieście, spacer nad Wisłę, pracę nad książką, która powoli nabierała kształtu. Terapia, na którą zdecydował się miesiąc po rozstaniu, pomogła mu zrozumieć swoje emocje. Doktor Nowak, starszy psycholog z gabinetu przy ulicy Floriańskiej, nauczył go, że żal można przekształcić w mądrość, a ból w siłę. Magdalena mieszkała już w swoim nowym mieszkaniu na Podgórzu, małym, ale przyjaznym miejscu z widokiem na Wisłę. Ich relacja przeszła przez trudne chwile, momenty złości, żalu, ale także zrozumienia i wzajemnego szacunku. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, cywilizowana rozmowa między byłymi małżonkami, stało się naturalną częścią ich nowego życia. Gdy zapukał do jej drzwi, otworzyła uśmiechnięta. Wyglądała lepiej niż od miesięcy, wypoczęta, spokojna, a w jej oczach była jakaś nowa pewność siebie. Cześć, Tomek, wchodź. Cześć, przyniosłem ci to. Podał jej pudełko. Magdalena otworzyła je ostrożnie. W środku leżał ich ślubny album. Myślałem, że powinieneś być u ciebie. Dziękuję. Usiedli przy małym stoliku w jej kuchni. Magdalena zrobiła herbatę. Tę samą markę, którą pili w ich wspólnym domu. Jak się czujesz? Zapytał. Lepiej, dużo lepiej. Zaczynam rozumieć siebie. To dobrze. Tomek, czy mogę cię o coś zapytać? Oczywiście. Dlaczego mi pomagałeś po tym wszystkim, co zrobiłam? Większość mężczyzn by mnie wyrzuciła z życia. Tomasz zastanowił się przez chwilę. Na początku nie wiedziałem dlaczego. Byłem zły, zraniony, ale potem zrozumiałem coś ważnego. Co? Że miłość to nie tylko uczucie, to wybór. Mogłem wybrać nienawiść, zemstę, gorycz, ale to by mnie zniszczyło, a więc wybrałeś wybaczenie. Nie od razu, to był proces, długi proces. Magdalena pokiwała głową. Ja też przeszłam przez proces zrozumienia, dlaczego odeszłam. I?
Nie chodziło o Krzysztofa, ani o pieniądze. Chodziło o to, że bałam się, że nasze życie stanie w miejscu, że będziemy tymi samymi ludźmi przez następne dwadzieścia lat. A teraz? Teraz wiem, że zmiana nie musi oznaczać ucieczki. Można się zmieniać razem. Tomasz spojrzał przez okno na Wisłę płynącą spokojnie. Magda, chcę ci coś powiedzieć. Słucham. Te miesiące, odkąd się rozstaliśmy, były najtrudniejsze w moim życiu, ale też najważniejsze. Dlaczego? Nauczyłem się żyć sam, poznałem siebie na nowo. Zacząłem pisać książkę o historii Krakowa. Zapisałem się na kurs języka włoskiego, podróżowałem sam. A jak było na początku, szczerze? Okropnie, uśmiechnął się smutno. Pierwszy miesiąc to była gehenna. Nie potrafiłem gotować, jadłem same kanapki. Dom wydawał się pusty, jak muzeum naszego małżeństwa. Każdy przedmiot przypominał o tobie. Nie wiedziałam. Ale potem coś się zmieniło. Zacząłem robić rzeczy, na które nigdy nie miałem czasu. Poszedłem na wykład o architekturze gotycznej, którego chciałem słuchać od lat. Pojechałem do Wenecji. Sam. Pierwszy raz w życiu. To wspaniałe. Tam, w Wenecji, stojąc na moście Rialto o świcie, zrozumiałem, że potrafię być szczęśliwy bez ciebie. To było jednocześnie bolesne i wyzwalające. Poznałem też kogoś. Magdalena uniosła brwi. Kogoś. Karolinę. Bibliotekarkę z Collegium Maius. Poznaliśmy się w księgarni. Czytamy razem książki, chodzimy na koncerty. Jesteście razem? Spotykamy się. Powoli. Bez pośpiechu. Cieszę się. Naprawdę? Naprawdę. Zasługujesz na szczęście, Tomek. Ty też. Ja też kogoś poznałam, tak? Pawła. Nauczyciela geografii. Pracuje w tej samej szkole, co jego siostra. Pamiętasz Beatę? Pamiętam. Jest spokojny, cierpliwy. Nie obiecuje mi luksusów ani życia z bajki, ale jest prawdziwy. Jak go poznałaś? Na warsztatach fotograficznych w Muzeum Narodowym. Robiłam zdjęcia starych obrazów, a on opowiadał dzieciom o krajobrazach na płótnach. Zauważyłam, jak cierpliwie tłumaczył dziecku z autyzmem różnicę między górami a wzgórzami. Brzmi jak dobry człowiek. Jest, po tych miesiącach z Krzysztofem. E Paweł to jak świeże powietrze. Nie musi nikogo udawać. Czyta książki o podróżach, marzy o wyprawie do Patagonii, ma stare Volvo, którego sam naprawia. To najważniejsze. Wiesz, co jest najlepsze w naszych nowych relacjach? Co? Zaczynamy je jako dorośli ludzie. Z doświadczeniem, ze zrozumieniem siebie. Nie jako naiwni dwudziestolatki. Tomasz uśmiechnął się. Masz rację. Tomek? Tak. Czy myślisz, że moglibyśmy zostać prawdziwymi przyjaciółmi? Nie tylko z grzeczności, ale naprawdę? Myślę, że tak. Potrzebowaliśmy tego całego bólu, żeby się tego nauczyć. Żeby nauczyć się czego?
Że czasami miłość oznacza puszczenie w wolność, że wybaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uwolnienie się od gniewu i że koniec jednego rozdziału może być początkiem czegoś piękniejszego. Magdalena wyjęła z albumu jedno zdjęcie, z ich ślubu. Oboje młodzi, uśmiechnięci, pełni nadziei. Patrzę na to i widzę dwoje dobrych ludzi, którzy się kochali. Ale to już inna historia. Tak, tamta historia się skończyła, ale my dalej jesteśmy. Inni, ale dalej jesteśmy. Tomasz wstał, żeby odejść. Magda? Tak? Gdybym miał to wszystko przeżyć ponownie. Co? I tak bym cię pokochał, bo bez ciebie nie byłbym tym, kim jestem dziś. Dzięki tobie też stałam się lepszą wersją siebie, to znaczy, że nie zmarnowaliśmy tych dwunastu lat. Nie, nie zmarnowaliśmy. Tydzień później Tomasz spotkał się z Karoliną w Sukiennicach. Kupowali razem książki i smakołyki regionalne. Była inteligentna, zabawna, kochała historię tak jak on. Miała krótkie, rude włosy i oczy koloru bursztynu, które roześmiały się, gdy opowiadał jej anegdoty z lekcji. Opowiedz mi o swojej byłej żonie, powiedziała nagle, gdy przeglądali album o sztuce renesansu. Dlaczego pytasz? Bo ciągle mówisz o niej z szacunkiem. To rzadkie. Większość rozwiedzionych mężczyzn, których znam, mówi o eks-żonach z goryczą. Przeszliśmy przez ciężkie chwile, ale nauczyliśmy się czegoś wartościowego. Czego? Że prawdziwa miłość czasami oznacza pozwolenie drugiemu człowiekowi na własne błędy i własny wzrost. Mimo bólu? Przez ból. Ból nas nauczył. A nie boisz się, że znowu ktoś cię zostawi? Boję się, ale strach nie może kierować moim życiem. Wolę kochać i ryzykować, niż żyć w bezpiecznej samotności. Karolina uśmiechnęła się. Dlatego cię lubię, Tomasz. Jesteś mądrym człowiekiem i odważnym. Nie byłem zawsze. Musiałem się nauczyć. Wszyscy musimy, to nie wstyd. Miesiąc później na majowym pikniku w parku Jordana Tomasz, Magdalena i jej nowy partner Paweł oraz Karolina siedzieli razem na kocu, jedząc kanapki i śmiejąc się z anegdot. Paweł okazał się człowiekiem o ciepłym poczuciu humoru. Opowiadał historie z wyjazdów szkolnych, które sprawiały, że wszyscy śmiali się do łez. Karolina przyniosła domowe ciasto marchewkowe, które robiła według przepisu swojej babci z Podkarpacia. Magdalena, bardziej spokojna niż kiedykolwiek wcześniej, częstowała wszystkich domowym lemoniadem. Wiesz, co jest najbardziej dziwne? Powiedziała Karolina, patrząc na nich wszystkich. Siedzę tutaj z tobą, Tomasz, i z twoją byłą żoną i czuję się normalnie. To dlatego, że to normalne, odparł Paweł. Dorośli ludzie potrafią się porozumieć, jeśli chcą.
Ale czy twoi znajomi to rozumieją? Zapytała Magdalena. Nie wszyscy, przyznał Tomasz. Mój kolega z pracy ciągle pyta, czy nie oszalałem. A co mu odpowiadasz? Że może nie wszystkie historie muszą kończyć się nienawiścią. Ludzie wokół patrzyli z zaciekawieniem. Czy to możliwe, żeby była żona, były mąż i ich nowi partnerzy mogli być przyjaciółmi? Niektórzy uśmiechali się z aprobatą, inni kręcili głowami z niezrozumieniem. Dla nich było to naturalne. Przeszli przez ogień, znaleźli w sobie siłę wybaczenia i wzrostu i odkryli, że życie ma więcej niż jeden sposób na szczęście. Gdy dzieci bawiły się na pobliskim placu zabaw, a starsze pary spacerowy po aleach parku, ich mała grupa odkryła coś cennego, że rodzina nie musi być ograniczona do tradycyjnych definicji. Czasami składa się z ludzi, którzy przeszli razem przez trudne chwile i wybierali zrozumienie zamiast gniewu. Gdy słońce zachodziło nad Krakowem, malując niebo w odcienie złota i różu, Tomasz pomyślał o tym, że czasami największą tragedią w życiu może stać się największym błogosławieństwem, jeśli pozwolimy jej nas czegoś nauczyć. Rok temu, gdyby ktoś mu powiedział, że będzie siedział w parku ze swoją byłą żoną, jej nowym partnerem i własną nową miłością, śmiejąc się z tych samych żartów, nazwałby to szaleństwem. Dziś wiedział, że to była po prostu inna definicja szczęścia, bardziej złożona, ale też bardziej prawdziwa. Magdalena odzyskała siebie, nie tylko wróciła do równowagi po błędzie z Krzysztofem, ale stała się osobą, którą zawsze mogła być, niezależną, pewną siebie, ale też skłonną do refleksji. On odkrył w sobie siłę, o której nie wiedział, zdolność do wybaczania, do budowania nowych relacji na gruzach starych, do przekształcania bólu w mądrość. Patrząc na Karolinę, która z uśmiechem słuchała opowieści Pawła o górach, Tomasz zrozumiał, że miłość ma wiele form. Ta, którą czuł do Magdaleny przez dwanaście lat, była piękna i ważna, ale należała do przeszłości. To, co czuł do Karoliny, było inne, spokojniejsze, ale równie głębokie, zbudowane na fundamencie samoświadomości, a nie naiwnej nadziei. I oboje, on i Magdalena, znaleźli nową miłość, dojrzalszą, mądrzejszą, opartą na prawdzie o sobie, a nie na iluzjach o drugim człowieku. Historia zakończyła się, ale ich życie dopiero się zaczynało. Trzy miesiące później Tomasz ukończył pierwszą wersję swojej książki o tajemnicach krakowskich kamienic. Karolina pomogła mu z badaniami w archiwach Biblioteki Uniwersyteckiej. Magdalena znalazła nową pracę w prywatnej klinice, gdzie czuła się doceniona i szanowana. Paweł planował wyprawę do Norwegii. Pierwszy raz w życiu Magdalena chciała jechać na kemping. Czasami wszyscy czworo spotykali się na kolacji. Czasami Tomasz i Magdalena rozmawiali przez telefon o zwyczajnych sprawach, jak stary przyjaciel dzwoni, żeby opowiedzieć o udanym dniu w pracy.
To nie była bajka. Nie wszyscy ich rozumieli, ale oni wiedzieli, że znaleźli coś rzadkiego. Sposób na to, by przeszłość wzbogacała przyszłość, a nie ją niszczyła. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zostaw like i napisz w komentarzach, czy wierzysz w siłę wybaczenia. Subskrybuj kanał, aby usłyszeć więcej historii o ludzkich relacjach, które pokazują, że nawet z największego bólu może wyrosnąć coś pięknego. Do zobaczenia w następnym odcinku.